A więc przejdźmy do wyzwalaczy. Tutaj mamy Godoxa XPro 2. Tak naprawdę jeszcze w Polsce nie ma jego odpowiednika, ale jest to nowsza wersja wyzwalacza, który sporo osób dobrze zna, to jest Navigator X. Tutaj pokażę, będzie widać mniej więcej różnicę, czyli tutaj mamy ten starszy model, tu jest ten nowszy, więc troszkę minimalnie tutaj poprawiono ergonomię. I dodatkowo mamy szybko złączkę, już nie takie tradycyjne kółeczko, tylko tutaj mamy ten szybszy tryb, jeśli chodzi o zapinanie na aparacie. No jest troszkę większy, ale myślę, że troszkę ułatwiono, jeśli chodzi o konfigurację. Dodano też tutaj funkcję Bluetooth, dzięki czemu możemy sterować przez apkę. Jak w ogóle samo urządzenie tutaj wygląda? Tutaj mamy, przesunę, jest troszkę ciężej nowe urządzenie. Trzeba włożyć dwa paluszki AA. Mogą być akumulatory, więc tu już w zależności od nas. Polecam akumulatory, wtedy nie musimy co zlecenie kupować nowych baterii, ale baterie w razie czego też można mieć tak awaryjnie. W przypadku jeśli chodzi o tutaj przełączniki, po tej stronie mamy off-on i dodatkowo jest przycisk do, tutaj jest taka dioda doświetlająca, możemy ją włączyć lub wyłączyć. Ja z tego nie korzystam ze względu na to, że uważam, że zbyt to jakby przeszkadza i rozprasza osoby, które fotografujemy. Dlatego ogólnie polecam tego raczej nie używać. Więc uruchamiamy tym przyciskiem, jest przesunięte. I tutaj jak widać ukazuje nam się menu. U góry widzimy CH, czyli channel, kanały. To jest kanał akurat wybrany 21. Tu mamy stan baterii. Często zauważyłem, że przy akumulatorkach może on nie pokazywać całkowicie takiej prawdy jakby. I tutaj mamy kanały A, B, C, D. Każdy przycisk tutaj jakby odpowiada za daną grupę. Przycisk All, jeśli na przykład mamy włączone kilka grup, na razie tutaj powłączam tak, żeby było coś włączone, to kiedy naciśniemy przycisk All i kręcimy kółkiem, zmieniamy wartość na wszystkich o identyczny skok. Więc jeśli na przykład chcemy, zmieniliśmy przysłonę albo ISO na aparacie, to możemy automatycznie zmienić właśnie dla wszystkich tą funkcją All. Dodatkowo przycisk Sync zmienia nam tutaj u góry wartości. Jeśli nie ma tu żadnej ikonki, znaczy, że błysk będzie wyzwalany na pierwszą migawkę. Polega to na tym, że jeśli mamy dłuższy czas naświetlania, na przykład 1/15, 1/10 sekundy, to lampa błyśnie na początku, a nie na końcu. I będzie to powodowało coś takiego, że będzie zdjęcie wyglądało na lekko poruszone. Jeśli tutaj dodajemy światła zastanego, to będzie tak, że lampa zamrozi ruch na początku, ale przez to, że jeszcze ten ruch następuje w trakcie naświetlania, to niestety będzie wyglądało, że zdjęcie może być troszkę poruszone. W przypadku, jeśli chodzi o reportaże ślubne, w tańcach, na parkiecie. Ja polecam użyć, to jest kolejna funkcja, drugiej kurtynki, czyli to jest taka strzałka po prawej stronie. Dzięki temu błysk będzie na końcu ekspozycji. Polega to na tym, że tu się dzieje ruch, czyli wpuszczamy troszkę tego światła zastanego. Chodzi o to, żeby z tyłu nie mieć takiej ciemnej plamy, tylko jednak troszkę tego światła dodać. Lampa będzie błyskała na końcu, a błysk jest dosyć krótki, więc on zamraża ten ruch. Dlatego polecam ogólnie użyć tutaj właśnie tej drugiej kurtynki. I jest jeszcze jedna opcja, to jest literka H z takim piorunem, to jest HSS, czyli High Sync Speed, wyzwalanie z krótkimi czasami naświetlania. I tu w tym przypadku to używamy na przykład szczególnie w plenerze, jeśli chcemy użyć przysłony 1.8 ISO 100 i na przykład 1/8000. Wtedy trzeba ten tryb tutaj ustawić. Niektóre aparaty mają tak, że ustawia się to w menu. Część, na przykład jak Canon, można ustawić to na wyzwalaczu, więc to już od nas zależy. I funkcja zoom, tu możemy wybrać, który konkretnie. Jeśli nasza lampa, którą wyzwalamy, ma taką funkcję, możemy ustawić albo automatyczny, albo konkretna wartość palnika. Dzięki temu mamy jakby tutaj, że możemy zoomować sobie na odległość, więc to już ja zazwyczaj używam 35 mm 50, chyba że chcemy bardzo skupić tą wiązkę światła ze względu na to, albo mamy w parasolce, to wtedy szerzej, bo chodzi o to, że czym palnik jest szerzej ustawiony, tym może powodować, że lampa szybciej się będzie przegrzewała. Dlatego też to trzeba mieć na uwadze, jeśli używamy dużo z pełną mocą, no to wtedy warto ustawić tutaj jednak tą ogniskową 35 lub 50 mm nawet na sztywno, że nie automatycznie, tylko na sztywno. I dodatkowo jest taka żaróweczka, to służy do doświetlania, jeśli nasza lampa ma światło modelujące tak zwane, no to wtedy możemy użyć tej opcji, wtedy będzie nam dodatkowo jakaś żarówka doświetlała jeszcze przed zrobieniem zdjęcia. Jeśli chodzi o przyciski, to mamy jeszcze błyskawicę, ona służy do testowania. Jak tutaj widać, zaświeca się lampka, czyli jeśli będę miał jakąś lampę podłączoną, to ona będzie wtedy błyskała. Przycisk Mode Lock to służy do zmiany ustawień. Tu się zmienia nam w taki tryb multi, z którego ja osobiście nie korzystam. Jeśli tam ktoś widział moje poradniki, jeśli chodzi o ustawienia lampy, to jest ta sama funkcja, która powoduje, że przy jednym naświetleniu klatki, robieniu zdjęcia, może lampa błysnąć kilka razy. To bardziej używa się w jakiejś fotografii sportowej, czy na przykład produktowej, można to wykorzystać. Ale jeśli będziemy w danym trybie, czyli na przykład mamy literkę A tutaj podświetloną grupę A, to zmieniając tutaj możemy albo całkowicie wyłączyć, czyli to są te dwie kreseczki, TTL, który możemy regulować kółkiem, tu jest ustawione w tym momencie o 0,3, czyli 0,3, 0,7 i 1 i aż do plus 3 i tak samo do minus 3.
Ustawię teraz na 0. Ewentualnie możemy mieć tryb manualny i też kręcąc kółkiem zmieniamy to wartość 1 do 1 to jest pełna moc i tak dalej, i tak dalej, czyli 1 128 to będzie jakby w tym momencie ustawione najsłabsze. Dodatkowo pod tym przyciskiem mamy funkcję locked, czyli możemy zablokować jakby cały nasz tutaj nadajnik, wyzwalacz. Dzięki temu żaden przycisk nie będzie aktywny i warto o tym pamiętać, bo czasem może się zdarzyć, że w torbie gdzieś tam nam jednak troszkę na przykład przycisk się wciśnie i nam się zablokuje, a będzie włączony, więc wtedy mieć to na uwadze, że trzeba go najpierw odblokować. I dodatkowo fajną rzeczą, tylko tu jest ukryte troszkę, bo na starym wyzwalaczu, nadajniku było ten przycisk lupki, był też tym właśnie TCM-em. Uważam, że to akurat było wygodniejsze w tym starym urządzeniu. Że jeśli jesteśmy tutaj w trybie tym TTL, przytrzymując tak na krótko, aparat nam, czyli wyzwalacz nam przechodzi w tryb manualny i on zapisuje tutaj jakby ostatnio użyte parametry przy TTL-u. Dzięki temu możemy sobie przenieść te ustawienia i na przykład tylko skorygować, ewentualnie jeśli są poprawne, zostawić sobie na takim ustawieniu już do jakby do końca, jeśli chcemy mieć tą powtarzalność, więc fajna jest ta opcja. Możemy tutaj przytrzymując wyłączyć i potem kolejne to jest z powrotem wraca na TTL. I tutaj mamy menu do sterowania. Różni się to troszkę od starego wyzwalacza, bo tutaj było tak, że było takie pionowe i wszystkie opcje były w jednym miejscu. Tutaj jest bardziej tak, że mamy graficzne i symbol antenki, czyli wchodzimy. I to jest tak, kanał, czyli tu wybieramy kanał, na którym nam zależy, na którym chcemy jakby błyskać i wtedy ten sam kanał musimy wybrać na też lampie, którą chcemy wyzwalać. ID to jest bardzo ważne, jeśli działamy sami i nikt inny tutaj na tej sali na przykład, czy w tym miejscu nie wyzwala innych lamp, to ustawiamy na off. W przypadku, kiedy by było dużo fotografów i nie chcielibyśmy, żeby oni wyzwalali nasze lampy, bo na przykład kanał mogliby zgadnąć. Ale jeśli już ustawimy w menu ID, to już będzie powodowało, że nie będzie to takie proste. Skan, tu możemy przeskanować jedno z ciekawości. Skan polega na tym, że on skanuje, które częstotliwości, które kanały są dostępne i które są najmniej zakłócone. To warto zrobić, jeśli na przykład lampa nie chce błyskać z jakiegoś powodu, a wiemy, że ID, kanał jest dobrze ustawiony i tak samo grupa, to wtedy możemy sobie przeskanować i on powinien nam dać propozycję kilku różnych kanałów, które będą najmniej zakłócone. Więc to też jest fajna opcja. Poczekajmy chwilkę, on już sobie musi przeskanować. No i dał nam kanały, które są najmniej zakłócone, więc też super, super tutaj sprawa. I tak, dystans to polega na tym, że jeśli jesteśmy zbyt blisko lampy, no to mogą występować zakłócenia i wtedy trzeba przełączyć tutaj, jeśli jesteśmy bardzo blisko zawsze, to ustawiamy na ten krótszy dystans. Jeśli jesteśmy w różnych odległościach, to polecam ten od 1 do 100 metrów.
I kolejne grupy. Normalnie jest tak, że mamy od A do E, czyli 5 grup, ale możemy to zmienić i możemy wtedy ustawić sobie tutaj tych grup dużo, dużo więcej. Czyli na przykład mamy tak i możemy tych grup mieć tutaj jeszcze dodatkowo 11 więcej, więc naprawdę jest tego sporo, więc mamy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. No ja ogólnie ustawione mam na mniejszą ilość, bo mi nie jest potrzebno aż tak dużo. Bluetooth akurat z tego nie korzystam, ale jeśli ktoś ma aplikację, to myślę, że można tej opcji tutaj użyć. To jest ta opcja multi, można ją wyłączyć, więc ja osobiście z niej nie korzystam, ale niech sobie będzie włączona, to mi w niczym nie przeszkadza. Opóźnienie to jest w przypadku lamp, które jakby nie mają HSS. Można to wtedy wycyrklować. Ja osobiście z tego nie korzystam, ale jest taka możliwość. Tu możemy ustawić, co ile ma zmieniać wartości. Czy co 0,3, o jak widać nawet można 1/512 mocy. Ja ogólnie lubię tą 256, ale może też zmieniać co 0,1. No co 0,1 nie polecam ze względu na to, że wtedy przeskoczenie o te wartości byłoby bardzo skomplikowane, więc polecam 256 i co 0,3. Dodatkowo mamy możliwość, jeśli na przykład fotografujemy na dwa aparaty i na jednym aparacie wyzwalamy lampą, a na drugim wyzwalaczem lub nadajnikiem, mogą się one zakłócać, więc wtedy tutaj wybieramy. Jeśli fotografujemy na jednym aparacie, no to dajemy jednego ludzika, jeśli więcej fotografów jest na sali czy coś, to albo mamy kilka wyzwalaczy, no to ustawiamy to. A to dodatkowo jest, jeśli mamy Sekonika, miernik taki do błysku. Wtedy możemy sobie wyzwalać lampy testowo i zobaczyć, jak wygląda pomiar. To jest ten TCM, możemy go wyłączyć całkowicie, możemy mieć go włączonego i dostosowanego do różne, akurat Godox Quadralite ma różne lampy, więc możemy wtedy ustawić w zależności, jaki mamy tutaj, też jakie lampy wyzwalamy. To służy do wyzwalania, to jest taki środkowy styk, który jest we wszystkich aparatach, nieważne jaki aparat mamy, czy to manualny, nawet tutaj mam starego Zenita, będzie widać, i on ma tutaj stopkę taką tradycyjną, metalową, więc jesteśmy w stanie wyzwolić tym wyzwalaczem, tylko wtedy nie potrzebujemy tych dodatkowych styków, bo one by mogły tutaj robić jakieś zwarcie. I jeśli go włączymy, tam się pojawi ikonka powinna tu u góry i wtedy aparat wyzwala tylko tym środkowym stykiem. To jest bardziej do lamp manualnych, ale oczywiście jest taka możliwość. Wtedy nie będzie działał HSS, czy jakieś dodatkowe funkcjonalności jak druga kurtynka i tak dalej. Tutaj mamy kontrolę błysku, bo tu z tej strony mamy wejście i możemy sobie tak naprawdę po pierwsze tu przez ten port USB aktualizować, po drugie To jest taki mniejszy jack, 2,5 cala, jeśli dobrze pamiętam. To można sobie podpiąć do wejścia w aparacie i możemy tym wyzwalać tylko jakby sam aparat, więc to też jest fajna opcja. Fotografowie sportowi często używają tych zaawansowanych, na przykład żeby aparat sobie postawić w innym miejscu i równocześnie fotografować albo wyzwalać z pilota. PC, tu jest, jeśli właśnie podłączymy dodatkową lampę, możemy zaznaczyć, czy ma błyskać jakby na początku, czy na końcu. Beep to jest dźwięk błysku. Jeśli na przykład mamy lampy, to ja na przykład w studiu to się przydaje, żeby słyszeć, czy wszystkie lampy się naładowały. Uśpienie, tu możemy ustawić, czy ma w ogóle wyzwalacz się usypiać, czy nie. Tu mam ustawione na 60 sekund, bo zazwyczaj jest tak, że jak nacisnę lekko spust na aparacie, to on się wybudzi. To jest podświetlenie całego wyświetlacza na 12 sekund całkiem wyłączone lub włączone. Tu jest jasność, kontrast jakby tego wyświetlacza. Możemy ustawić różne wartości. Ja mam na 0, jest dosyć czytelny. Ten wyzwalacz daje możliwość jakby zapisania 5 różnych ustawień, więc jest taka możliwość, ja ogólnie z tego nie korzystam, bo zazwyczaj wiem, u mnie te ustawienia są powtarzalne, ale nie ma takiej potrzeby. No i clear to jest, możemy wykasować, to wykasuje nam wszystkie ustawienia, które do tej pory zrobiliśmy. Więc tak to wygląda, naprawdę polecam. Jak wyzwolić jakąś lampę, to na przykład weźmy tutaj Strobossa 60 Evo. Mamy go ustawionego na kanale 21, więc takim jak tutaj, tylko mamy grupę B, a zróbmy go grupą C i wyłączmy grupę A, w ogóle nam jest niepotrzebna. Grupa E również. Dobra, mamy grupę C. Niech będzie na przykład, damy troszkę słabiej, żeby tu bardzo nie świeciło. Jak widać, wyzwala. Więc konfiguracja jest bardzo prosta. Ważne jest, żeby na tutaj i na lampie było ustawione to samo ID albo wyłączone, więc ustawiamy kanał, grupę w zależności do której grupy chcemy przypisać, żeby sterować odpowiednio lampami, bo możemy mieć tak, że chcemy kilka grup i każda lampa będzie na inną moc ustawiona, ale jeśli nie chce błyskać, to prawdopodobnie jest zły kanał. Jeśli to jest poprawne, to może być włączone ID na jednym urządzeniu, a na drugim nie, więc bo one muszą być identyczne. Ewentualnie może być konieczność zmiany tutaj tego, jak blisko jesteśmy lampy, czyli tam ten zakres od 0 do 30 metrów albo od 1 do 100. Więc jeśli jesteśmy zbyt blisko, to też mogą być jakieś zakłócenia, wtedy możemy zmienić na inny kanał. Więc naprawdę fajny wyzwalacz, chociaż ja zostanę prawdopodobnie przy tym starym, bo uważam, że nie ma jakichś takich dużych zmian, chociaż najprawdopodobniej najfajniejsza jest tutaj ta blokada, że jest bardzo szybka, nie musimy tym kółeczkiem kręcić, tylko jedno przekręcenie i nam się blokuje. Więc tak wygląda konfiguracja.
W razie jakichś pytań zapraszam do strefy komentarzy, a jeśli interesuje Cię błysk, poznanie błysku, to zapraszam do swojego kursu. W opisie i w pierwszym komentarzu znajdziesz. Kurs naprawdę ma przystępną cenę, a jakby rozwija ten temat użycia lampy, wyzwalaczy w różnych sytuacjach, nie tylko jedna metoda, ale kilkanaście, ale też jak podejść do błysku, więc to jest dosyć istotne. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, jeśli tego typu treści Cię interesują, a jeśli ten film Ci się podobał, to daj lajka w górę, bo to pomaga tutaj rozwijać ten kanał. Jeszcze raz dziękuję, udanych kadrów.